Dzisiaj zadanie specjalne, trening równowagi, trening oczywiście w terenie, także zapraszamy do wspólnego ćwiczenia. Zaczynamy od najmłodszych uczestników dzisiejszego treningu. Maciek zademonstruje. Proszę bardzo, idziemy po drzewie.
Zawsze można w lesie znaleźć,
Jakieś powalone drzewo
<laughs> które możemy wykorzystać do...
do takiego treningu.
I ci trochę starsi.
Na końcu
Zawsze można unieść ramiona, to daje nam takie poczucie bezpieczeństwa.
równowagi. Dokładnie tak. Przechodzimy sobie i możemy to oczywiście ćwiczenie kilka razy powtórzyć.
A po co nam właściwie te ćwiczenia równoważne? Można by było zapytać. One są bardzo ważne w starszym wieku, ponieważ dzięki nim zmniejszamy ryzyko upadków. Im bardziej mamy skoordynowane ciało, tym rzadziej będziemy upadali, a jeżeli już się nawet starsza osoba potknie, to będzie potrafiła sobie z tym poradzić. Upadki oczywiście prowadzą u starszych osób bardzo często do złamań szyjki kości udowej na przykład, a to niestety jest już przyczyna kalectwa. Dlatego lepiej zapobiegać niż leczyć. Lepsza profilaktyka niż później leczenie.